A i Tea za to, że czuję frustrację z powodu rozpuszczonego brata, który nie szanuje moich uczuć i nieodpowiednio reaguje? Od zawsze miałem bardzo zżytą rodzinę. Moja mama, tata, ja i mój młodszy brat. Jednak ostatnio między mną a moim bratem, Kacprem, panuje napięcie, które zaczęło mnie szalenie frustrować. Kacper zawsze był trochę rozpuszczony, rodzice bardziej go chronili, zwłaszcza po tym, jak skończył liceum. Wydaje mi się, że to przez to on myśli, że może robić, co chce. Kilka dni temu, gdy wróciłem do domu, zastałem w kuchni Kacpra jedzącego ostatni kawałek ciasta, który upiekła mama na moje urodziny. Hej, czemu to zjadłeś? To było na mnie. Powiedziałem zdenerwowany. Co? To tylko ciasto. Odparł bez żadnych wyrzutów. Przestań się czepiać, nie jesteś małym dzieckiem. Poczułem, jak krew mi pulsuje w uszach. Nie chodzi o ciasto. Chodzi o to, że znów wykazujesz się brakiem szacunku dla innych. Jakbyś nie potrafił pomyśleć o nikim poza sobą. W odpowiedzi usłyszałem tylko śmiech Kacpra. Daj spokój, nie bądź dramatyczny. Dzień później tata wszedł do kuchni i zaczął krytykować mnie, że za bardzo przesadzam z reagowaniem na błahostki. Musisz nauczyć się odpuszczać, synu, powiedział. Całkowicie mnie to wkurzyło. Dlaczego nikt nie widzi, że Kacper nigdy się nie zmienia? Prawie krzyknąłem. Ostatecznie wyszedłem z kuchni z wrażeniem, że to ja jestem tym złym w tej sytuacji. Zastanawiam się, czy to ja przesadzam, czy może Kacper naprawdę powinien odpowiedzieć za swoje czyny?